Oto 10 ciekawostek na temat gry Minecraft. 1. Minecraft został stworzony przez programistę Markusa Perssona w 2009 roku. 2. W grze Minecraft dostępnych jest ponad 300 rodzajów bloków, a każdy z nich ma swoje unikalne właściwości i zastosowania. Bloki te można wykorzystać do budowania praktycznie wszystkiego, od prostych domów i kopców, po złożone konstrukcje, takie jak maszyny i miasta. 3. W grze można znaleźć wiele zwierząt, takich jak krowy, świnie, kury i owce, a także potwory, takie jak zombie i creepery. 4. W Minecraft istnieje wiele różnych bloków, takich jak drewno, kamień, ziemia, piasek, diamenty i złoto, które można wykorzystać do budowania i rzemiosła. 5. Gra oferuje wiele możliwości tworzenia przedmiotów, takich jak narzędzia, broń, zbroje i dekoracje. 6. W Minecraft istnieją różne biomy, takie jak dżungla, las, pustynia, góry i tundra, z różnymi rodzajami roślin i zwierząt. 7. W grze istnieje wiele tajemniczych miejsc, takich jak twierdze, jaskinie, wioski i wieże czarownic. 8. W grze istnieje wiele rodzajów paliwa, takich jak węgiel, drewno, kamyki i lawę. 9. W Minecraft można znaleźć wiele cennych skarbów, takich jak diamenty, złoto i lapis lazuli. 10. Pierwotnie Minecraft miał nosić nazwę Cave Game i miał być tylko prostą grą, która pozwala graczom na eksplorowanie jaskiń. Dopiero później, kiedy twórca Markus Persson dodał więcej funkcji i możliwości, gra zyskała swój obecny kształt. Po więcej, polub i zasubskrybuj.